Pomysł, aby w świątecznym repertuarze wystąpiły osoby, które na co dzień nie mają nic wspólnego ze śpiewaniem, podczas drugiej już edycji Wieluńskiej Stajenki, kolędowania zorganizowanego przez Szkołę Podstawową numer pięć, okazał się strzałem w dziesiątkę.
Dzisiejszy wieczór jest właśnie taką okazją do wspólnego kolędowania, kolędowania ponad podziałami wiekowymi, rodzajem wykonywanej pracy czy piastowanym urzędem. Serdecznie witamy wszystkich, którzy przychylnie odpowiedzieli na nasze zaproszenie do Wieluńskiej Stajenki dwa tysiące dwanaście kolędowanie bez granic.
Kolendy zaśpiewali zatem przedstawiciele różnych branż, począwszy od burmistrza, poprzez szefów i prezesów firm, dyrektorów instytucji, nauczycieli, muzyków, a także dziennikarzy lokalnych mediów. Każdy zaśpiewał, jak umiał najlepiej.
Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej, kolenda, kolenda. Ten Jezus malutki to dzieciątko krasne, ten Jezus malutki to dzieciątko krasne, cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne, hej, kolenda, kolenda. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne, hej, kolenda, kolenda.
Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem.
Dzień, piękny dzień, który liczy się od zmroku.
Niebo, ziemi, niebo, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia, a gdy wszyscy usną wreszcie noc Wigilia zapadnie się.
Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Śpij, syneczku, zamknij oczka, do stajenki weszła nocka. Pierwsze gwiazdy już na niebie blask, kolędowy czas. Śpij, syneczku, czuwa świat, rozświetlone okna chat. Kołysankę śpiewa matka w kolędowy czas.
Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce. Z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce. Z darami, z darami, z darami, by odtajało serce.
Wszystkim wykonawcom, co tu ukrywać, towarzyszyła wcale nie mała trema.
Dziś uważam, że to jest też takie pokazanie, że mamy masę wspaniałych ludzi e, i nieważne, jakie kto funkcję pełni, kim kto jest. Ważne, czy chce uczestniczyć w takim pięknym wydarzeniu, a przede wszystkim ważne jest to, że jesteśmy wszyscy razem i kochani, naprawdę święta Bożego Narodzenia e, trwają i tu poprzez e, tą imprezę, to spotkanie można e, dotknąć, zobaczyć. Mam nadzieję, że w kolejnych latach i w kolejnych odsłonach będzie nas jeszcze więcej, że ta kolejka śpiewających naprawdę się bardzo, bardzo wydłuży.
Powiem szczerze, że nigdy takiej tremy nie przechodziłem jak przed dzisiejszym występem. Klimat tej dzisiejszej imprezy jest niesamowity. Nie spodziewałem się również, że moi znajomi mają takie talenty muzyczne. Publiczność wspaniała.
To nie jest takie proste, proszę Państwa, aby stanąć na scenie i to nie mówię jako osoba, która ma do czynienia na co dzień prawie z mikrofonami. E, nie mówię tego też przez skromność, tylko to jest naprawdę ciężki kawałek chleba. Być artystą, być e, e, wokalistą. E, to jest coś, co no nie jedną osobę naprawdę może doprowadzić do palpitacji serca. Nie dziwię się również prezesowi Robertowi Kai, który powiedział, że no, to jest taki jeden dzień do roku, <laughs> kiedy, kiedy występuje na scenie. I to pierwszy taki występ pana prezesa. To jest naprawdę coś wyjątkowego.
Każdy z występujących na zakończenie kolędowania otrzymał specjalne podziękowanie i okolicznościową statuetkę. Na finał wszyscy razem zaśpiewali jeszcze jedną pastorałkę.
Gdzie jest nasze Betlejem? Nasze polskie Betlejem.
Gdzie stajenka biedna i licha, gdzie kolęda święta i cicha, gdzie jest nasze Betlejem? Nasze polskie Betlejem.